Snow Mole. Snow Mole porusza się pod pokrywą lodowca, podobnie jak kret drąży kanały w lodzie, śniegu czy też firnie, gdy je napotka na swojej drodze. Swobodnie poruszając się pomiędzy granicami moren stanowiących jego królestwo, jako drogowskazy obiera linię pola magnetycznego, na które reaguje całą powierzchnią swojego ciała. Gdy tylko zechce, nurkuje do granitowego startego ruchem lodowca dna, kilkaset metrów pod lodem i tam zasypia w ciemności i chłodzie. Trudno określić, jakiej jest wielkości. Równie dobrze może mierzyć się z muchą, jak i wielorybem, lecz nie to jest najważniejsze. Snow Mole jest czymś, co bardziej można poczuć niż zobaczyć.